Targi edukacyjne dla gimnazjalistów w tym roku w szkole imienia Józefa Piłsudskiego.
Jest już tradycją, że od kilku lat targi edukacyjne są w coraz innej szkole. W tym roku te targi są powiatowe w naszym zespole szkół numer 1.
Skoro targi, to nie mogło zabraknąć tych, którzy mają do sprzedania swój produkt, a więc szkoły, i tych, którzy produkt ten chcą nabyć, czyli uczniów szkół gimnazjalnych.
Zainteresowało mnie technikum gastronomiczne.
Najbardziej spodobał mi się profil humanistyczny, na który mam zamiar się tutaj wybrać.
No właśnie, którą szkołę wybrałeś?
Tą ekonom.
Szkoły zachęcały jak mogły, aby to właśnie ta jedyna była dla gimnazjalistów przyszłym drugim domem, bo to w jej murach przyjdzie im spędzić kolejnych kilka lat. Na stoiskach można było zobaczyć ulotki. Niektóre szkoły pokusiły się o prezentację swojej marki poprzez swoich uczniów, którzy popisywali się nabytymi zdolnościami kulinarnymi, sprawnościowymi, a nawet konstruktorskimi. Gimnazjaliści mogli porozmawiać również z nauczycielami i uczniami szkół ponadgimnazjalnych.
Wszyscy sobie zdajemy sprawę, że młodzieży gimnazjalnej jest coraz mniej. No i trzeba oczywiście bardzo się promować, żeby młodzi gimnazjaliści, młodzi ludzie trafili do naszych szkół.
Targi edukacyjne zostały zorganizowane w Zespole Szkół nr 1 imienia Józefa Piłsudskiego. Placówka ta postanowiła połączyć targi z Dniem Otwartym Szkoły,
Jest to dzień bardzo wesoły, dzień, w którym warto być w szkole, a nie gdzieś chodzić na zewnątrz i wagarować.
a także tradycyjną już imprezą, jaką tutaj są właśnie organizowane od lat Józefinki.